Dzień dobry. Jak pewnie zauważyliście, od niedawna na naszej stronie funkcjonuje nowe forum. Różni się ono nieco od tego, co było wcześniej, dlatego część osób może mieć problemy z poruszaniem się na nim. Ale teraz pokrótce pokażę, jak to teraz funkcjonuje. Żeby móc pisać na forum, oczywiście trzeba mieć konto na naszej stronie. Tutaj jest informacja, jak takie konto założyć, chociaż podejrzewam, że większość zainteresowanych już takie konto posiada. Ok, przechodzimy do forum. Najpierw trzeba się zalogować. Oczywiście możemy się zalogować tak jak wcześniej tutaj, ale również możemy, się, możemy to zrobić tutaj. Login i hasło. I teraz możemy już aktywnie uczestniczyć w dyskusjach. Teraz forum wygląda tak. Jest ono podzielone na, na kilka działów. Myślę, że jest ono teraz czytelniejsze. Zobaczmy na przykład ten dział. Widzimy już tutaj kilka tematów. Tutaj jest informacja, kto rozpoczął ten wątek, a tutaj kto ostatni się w nim udzielał i, i kiedy. Zobaczymy na przykład ten test. Tutaj, gdyby to kółeczko było zielone, oznacza to, że dany użytkownik aktualnie również przegląda forum. Żeby dopisać się do, do tego wątku, klikamy tutaj, piszemy, co tam chcemy i musimy pokazać, że nie jesteśmy komputerem, tylko człowiekiem. Wpisujemy sumę i dodajemy naszą wypowiedź, która się pokazała na końcu. Nasze posty możemy edytować, na przykład tak.
Zmieniamy co zmieniamy, czy tam coś dopisujemy. I już teraz pokaże nam się poprawiony post. Jeżeli chcemy utworzyć sami nowy wątek, możemy to zrobić tutaj, wybierając dział, w którym chcemy to zrobić, albo wchodzimy w dany dział i również możemy to zrobić w ten sposób. I tutaj wpisujemy treść, tytuł, treść. I tutaj również mamy możliwość poćwiczenia naszych szarych komórek. Nie pomyliłem się. I już nowy wątek został utworzony. Jak widać tutaj jesteśmy dostępni online i nasz wątek jest widoczny w forum pozabiegowe, tak? Nowy wątek utworzony przed chwileczką. No i w zasadzie to, to wszystko, co chciałem pokazać. Zachęcam do aktywnego uczestniczenia w dyskusjach. Pozdrawiam, do widzenia.